Teraz to już się porządnie wkurzyłem. Czy wiedzieliście o tym, że ta oto gra już dziesiąty raz próbuje mnie skamować na pieniądze? Dlatego dzisiaj przedstawię wam kolejny sposób, jak zniszczyć tą grę od środka.
No! God, please, no! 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 No!
Nie, żebym się tym zajmował, ale dzisiaj razem to zrobimy i będzie zajebiście. Zapraszam was do oglądania. Siemano, z tej strony znowu ja i witam was w kolejnym odcinku z Coin Master na moim kanale. Pewnie się zastanawiacie, co znowu się stało, a ja wam odpowiem to co zwykle. Otóż gra znowu postanowiła wyzerować mnie ze spinów tuż przed końcem eventu. I za to dzisiaj się zemścimy. Przynajmniej taki jest plan, zobaczymy jak pójdzie. Dlatego lepiej już wejdźmy zobaczyć, jak wygląda sytuacja. No i już jesteśmy, słuchajcie, w grze. Znowu pokazują się oferty, na które ta gra chce, żebym wydał pieniądze. Ale ja ponownie nie ulegnę temu. Wszystko trzeba sobie pominąć. Oczywiście z wyjątkiem tańca. Świetna dyskoteka, która da nam świetne nagrody, jaką będzie pięćdziesiąt spinów, jak zwykle. A żeby zdobyć chociażby sześć tokenów czy trzy tysiące osiemset spinów, trzeba wydać grube hajs, na przykład z pięć dych. Tylko po co? Pytanie brzmi. Ale słuchajcie, otóż jak zwykle spotkaliśmy się dzisiaj, dlatego że mam trzydziesty dzień. Chyba że nie. Nie wiem, słuchajcie, trzeba odebrać i zobaczyć, czy zapełni się ta skrzynka, ale oczywiście, że tak. Mamy osiemset siedemdziesiąt pięć spinów, mam nadzieję, że ta liczba wystarczy, żeby dokończyć dzisiejszy event. I mamy kartę Jokera, już nie mogę zliczyć którą, ale teraz na pewno się uda, tego się nie spodziewałem. Nie będzie żadnego darcia mordy, słuchajcie, może dlatego, że sąsiedzi słyszą wszystko. Ale teraz nastaje pytanie, jakiego sobie seta dzisiaj dokończyć. No i tak myślałem, słuchajcie, przez cały dzień nie wchodziłem do gry po to, żeby dzisiaj wejść i na odcinku otworzyć tą skrzynkę za trzydziesty dzień i po prostu się modliłem, żeby była jak najlepsza gratisowa oferta, ale tutaj jak widzicie mamy gówno, bo ja czasami widziałem, mi się pokazywało, słuchajcie, że osiem tysięcy plus na przykład dwa tysiące i miałem takie, o kurde, ale to by było zarąbiste, a czasami osiem tysięcy plus osiemset i jakaś tam skrzynka eventowa, no to też tak beznadziejnie trochę, nie? No a teraz trafiłem najgorsze, co się mogło stać, ale kończy się za pięćdziesiąt minut, tyle zdecydowanie nie mam zamiaru czekać. Zobaczę sobie, jak wygląda sytuacja w każdym tutaj miejscu. Trzeba poprosić o spiny, prosić o paletę malarską, którą i tak nigdy mi nikt nie wyśle. No i co my tutaj mamy? Mamy turniej Jokerów, jestem niestety sto czternasty, więc dużych szans raczej nie mam, ale swojego Jokera właśnie trafiłem, z czego jestem bardzo zadowolony. Trzeba dokończyć jak najdroższego seta i prawdopodobnie będzie to kemping. Chociaż słuchajcie, w sumie to nie, ponieważ zabawki to osiem tysięcy, ale mam dla was chyba trochę złą wiadomość. Otóż postanowiłem, że nie odbiorę tego Jokera bez set blasta. Oby się jakiś pojawił. Oczywiście pewnie jakiegoś można sobie tutaj kupić. Nie, nie można jednak sobie kupić. Nie mam zamiaru tego Jokera na razie odbierać. Zobaczymy przynajmniej, czy uda się uzyskać osiem tysięcy spinów plus tą ofertę, a jeśli z tej skrzynki Nie dostanę przynajmniej ośmiuset spinów, to uznam, że jest to tragiczne. Otóż też, słuchajcie, miała miejsce taka nowinka, że teraz e, za zebrane punkty z tych odznak można sobie kupować co się chce. Dlatego ja sobie zbieram na coś, jeszcze sobie pozbieram na pewno te osiemdziesiąt godzin, bo za tyle się kończy. Mam nadzieję, że dzisiaj też jakoś wysoko skoczymy w tym. No i coś fajnego na pewno se odbierę. Walnę seliska właśnie, żeby dokończyć właśnie taką misję. Tutaj mamy przygodę z tokenami, więc będzie jeszcze łatwiej. I słuchajcie, spinujemy, zobaczymy, czy coś się uda trafić za pierwszym razem. Oczywiście jest to atak. Skoczyłem na niesamowite sto szóste miejsce, ale mam nadzieję, że chociaż w turnieju z koronkami uda mi się zająć wysokie miejsce. Od razu wszystkie nagrody zbieram. Jest, słuchajcie, pierwszy kask, można to tak nazwać? Pewnie można. Zapytam się pewnie po raz siedemnasty, jak tam się bawicie w szkołach? Coś się zmieniło? Czy nadal tak samo beznadziejnie? No traf, to chcę już lecieć po dalsze nagrody. Dziękuję bardzo. I teraz ostatnia. No i przecudownie, słuchajcie, jeszcze bym trafił trzy, ale teraz zobaczymy, co wypadnie mi z tej skrzynki. Jeśli naprawdę poniżej siedmiuset, to ja doznam załamki nerwowej. Gorzej po prostu nie mogłem trafić. Jaja se robicie? To jest tragedia, to jest dramat. Nie spodziewałem się czegoś tak beznadziejnego. Chyba że Jokera jeszcze. Nie, nic nowego. Ja pier... No takiego gówna to się nie spodziewałem. Słuchajcie, muszę przyznać. Pokręcimy se do tych czternastu tysięcy. Ciekaw jestem, czy jeśli uzupełnię se kartę z Jokerem, będę miał jakieś szanse, ale już chyba w tym turnieju nie ma co przesadzać. No i teraz mamy porządną liczbę spinów. Wiedziałem, że uda mi się jakoś z tej biedy wyrwać. Dlatego comiesięczne skrzynki ratują dupę, więc comiesięczny odcinek jest totalnie priorytetem tutaj, żeby zdobywać te nagrody. Postaram się nagrywać w każdym miesiącu, kiedy będę zdobywał tą skrzynkę. Dajcie znać w komentarzu, czy znacie twórcę, który ma większe szczęście do Jokerów niż ja. To był, nie wiem, który już ósmy w moim życiu. Ale naprawdę, słuchajcie, na set Blasta warto poczekać, bo dostanę darmowe, nie wiem, trzy tysiące. Zgarniamy, słuchajcie, tokena i lecimy po diamentową skrzynkę. Mam nadzieję, że uda mi się dokończyć kolejnego seta, jakiego tutaj mamy, czyli tego najprostszego oczywiście za osiemset. Brakuje mi jednej karty. Muszę przyznać, że ostatnio zebrało mi się tak ze czterdzieści miliardów, ale wiedziałem, że to i tak mi nie starczy na wioskę, więc postanowiłem, że sobie pootwieram skrzynki. I słuchajcie, otworzyłem, nie wiem, z dwieście skrzynek czy coś takiego i trafiłem tylko jedną nową kartę. Dodatkowo nie kończyła mi żadnego seta, więc to wyszło tragicznie, tego w ogóle się nie spodziewałem.
Later.
No i mamy, słuchajcie, trzy kaski. osiem tysięcy, myślę, że nawet jakbym miał szesnaście, to by się nie udało wbić, ale jak widać dostałem dwie nowe karty, jakaś z nich kończy mi seta, zdecydowanie, świetnie, tego, na to czekałem. Miałem, słuchajcie, trochę więcej klejnotów i chciałem zbierać sobie na tą najlepszą totalnie skrzynkę w grze, ale tak byłem cie- ciekaw, czy te klejnoty się zerują i słuchajcie, patrzyłem na jakiejś grupie na Facebooku i tam, słuchajcie, zdania są podzielone, więc wolałem nie ryzykować i kupiłem sobie ofertę, gdzie wioska była tańsza. No i tak jakoś wyszło, że mam teraz tak mało. Odbiorę sobie jakąś tam nagrodę. Zagrajmy chwilę w tego Wikinga, zobaczę, jak mi pójdzie.
Niesamowite, jak bardzo dużo hajsu można tutaj przewalić. Dłużej, słuchajcie, nie mam zamiaru się w to bawić, bo raz kiedyś grałem i wiem, jaki to jest scam. Kiedyś można się w to pobawić, jak będziesz miał, nie wiem, bilion. Zakręćmy se kołem, zobaczmy, co się trafi. Oczywiście najdroższa rzecz, jaką jest czterdzieści pięć milionów. Ta zatrważająca suma na pewno pomoże mi coś osiągnąć w życiu. Oby, słuchajcie, set blast był o jakiejś właściwej porze. To nie jest, słuchajcie, tam kilka spinów, to jest trzy tysiące. Jeszcze tak sobie chwilę pokręcę, bo muszę zrobić najazd. No i mamy to, oby teraz był bezbłędny. Odbieramy, słuchajcie, kolejne potężne nagrody. Oby mi się, słuchajcie, list nie wyłączył idealnie, jak będę robił najazd, bo to będzie chamskie. O, teraz się wyłączył. Zawsze to lepiej niż podczas najazdu, ale i tak chyba trzeba go obudzić. Czekam chyba już z pół wieczności na kolejny najazd, ale nie wygląda to zbyt kolorowo, nie?
Two seconds later.
No w końcu, naprawdę. Nie da się ukryć, słuchajcie, że w tych odznakach przyuważyłem bardzo fajną nagrodę, jaką jest ta skrzynka, gdzie dostajesz minimum tysiąc sto spinów do dwudziestu tysięcy. Jest to bardzo ciekawy obiekt, którym mógłbym się zainteresować, jednakże przy mojej aktualnej ilości punktów nie widnieje to zbyt kolorowo. Mogę sobie zaraz co najwyżej tysiąc spinów kupić, ale można by spróbować. Mam nadzieję, że jeszcze do końca tego eventu uda mi się ze te dwa górne sety uzupełnić, bo w poprzednim, w tym ostatnim to nawet jednej karty nie miałem. One to są dla jakichś gigaczadów. Myślę, że słuchajcie, jeszcze zrobię ten jeden najazd, żebym dostał te sześćset punktów. No i chyba zakończymy na dzisiaj. Mam nadzieję, że takie krótsze odcinki, jeśli będziecie chcieli, będą się pojawiały częściej. A ja sobie poczekam na set blasta, żeby bardziej komfortowo mi się wbijało te czternaście koła, bo już podjąłem decyzję. A to jest, słuchajcie, właśnie przykład, który ma mnie do tego zachęcić. Wiem już, jak wiele razy mnie ta gra skamowała, no ale tym razem mnie nie uskamuje, uwierzcie mi. Jeszcze, słuchajcie, wskakuję coraz wyżej w tym turnieju Jokerów, więc, znaczy no, ani trochę nie liczę, że coś uda się wbić, ale fajnie, że przynajmniej nie skończymy na sto czterdziestym dziewiątym miejscu. Mam teraz piętnaście tysięcy, a żeby wbić się chociażby do top dwadzieścia potrzebuję trzydziestu, no to jest możliwe, ale do top trzy potrzebuję sto dwudziestu siedmiu tysięcy, co jest nierealne. No i właśnie teraz odbieram sobie, widzowie, kolejnego tokena, dawać już ten najazd. A dziękuję. No i bezbłędny, i o to chodziło. Idealny na akcent na zakończenie tego filmu. Dostanę sześćset punktów. Tak więc słuchajcie, jakbym potrzebował, to w każdej chwili mogę sobie kupić tysiąc spinów, ale jednak wolałbym pozbierać na moją ulubioną skrzynkę. Może też jeszcze na te trzy tokeny. Zobaczę za osiemdziesiąt godzin. Więc ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Jak zwykle szczęście zajrzało do moich drzwi i właśnie w ten sposób ja nigdy nie ulegnę nieuczciwości tej gry. Dziękuję. To wszystko, co miałem do powiedzenia. Trzymajcie się i do zobaczenia. Siema.